Powietrze pachnie wspomnieniami, dziwny zapach, jakby dawniej i jak teraz. Jedne drzwi staram się zamknąć, a drugie inna historia otwiera. Między jednym a drugim zdarzeniem oczy pełne miękkiego spojrzenia, ramiona, w których bezpiecznie mogę się schować i poczekać na chwilę zapomnienia. Jak dobrze mieć białe karty w pamięci, tyle marzeń chcę zapisać na nich. Nad ranem, gdy już zgaśnie wena, śnię na jawie i nic mnie nie zrani.